Pan Kamil nie wybiera. Od siedemnastu lat leczy bociany i kocha je tak mocno, jak Zbigniewa Wodeckiego.
Moja fryzura nawiązuje i okulary to są te, które on w latach osiemdziesiątych nosił.
Każdy lądujący tu bocian ma więc na imię Zbyszek. Ten to Zbyszek trzeci. I on, i wszystkie pozostałe realizują wielkie życiowe marzenie pana Kamila.
Spełniło się to, że rocznie udaje się wyleczyć i wypuścić na wolność nawet sześćdziesiąt osobników.
I super! Dla wszystkich bocianów i wszystkich ich fanów gromkie oklaski. Paweł Abramowicz. Fakty.
I to jest tak, żebyście się nie poddawali. Jak ktoś jest zdolny i ma swoje tu w sercu coś, to niech się, niech nie idzie na lep komercji, popularności, bo cię wycisną i wyrzucą po dwóch latach. Trzeba robić to, co człowiek ma w sercu i czekać na swój czas.
To, że żyć się chce, gdy dla was gram, los śmieje się, nie jestem sam, gdy śpiewam wam, szczęście jest we
Ja to mam takie